Zadania na spokojnie. Rok 2024, matura podstawowa, zadanie numer 29. Na diagramie przedstawiono wyniki sprawdzianu z matematyki w pewnej klasie maturalnej. Na osi poziomej podano oceny, no tak, od jedynki do szóstki, a na pionowej ilość osób, które tę ocenę uzyskało. Można się pomartwić, że były aż dwie jedynki, można się cieszyć, że były aż cztery szóstki. Myślę, że to zadanie nie polega na dywagowaniu, czy to było fajnie, czy nie fajnie. Tylko co my mamy tu zrobić? Mamy policzyć medianę. Jak się liczy medianę? No trzeba te dane jakoś uporządkować i można zrobić to zupełnie tak na szybko, ale ja bym chciał zrobić to takim sposobem, że wypiszę wszystkie te dane, aby zobrazować, czym jest mediana. No to wypiszmy wszystkie dane w kolejności niemalejącej. Były dwie jedynki, tak, było 7 dwójek, były 4 trójki, były 3 czwórki, było 6 piątek, nieźle, i były 4 szóstki. I medianą nazywamy albo tą liczbę, która jest w samym środku, albo, a może nie albo. Zobaczymy, czy będzie ta, która jest najbliżej, która jest, no może nie najbliżej, która jest w samym środku. Jak to zrobić? Ono pozwolę sobie skreślać po jednej, od tyłu zasłaniać, tak. No to proszę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i tak dalej. Powolutku. To delikatnie, tak. No i nie ma tej jedynej w środku liczby będącej. No to logiczną rzeczą, nawet jak ktoś nie zna definicji mediany, to jest przyjąć, że w środku pomiędzy 3 i 4, no to będzie 3,5, tak? No tak, policzyć po prostu średnią i mediana rzeczywiście przy parzystej ilości danych, czyli takiej, gdzie nie ma tej jednej jedynej w środku, to jest średnia arytmetyczna tych dwóch, co są najbliżej środka, czyli 3,5. I już gotowe. Dziękuję za uwagę.